Cześć! Witam Was na kanale Pyszne Smaki. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zaczęła się jesień, a z nią choroby. Zresztą słychać po moim głosie. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić domowej roboty syrop z cebuli. Na początku obieramy 3 cebule. Następnie cebulę kroimy na drobną kostkę. Pokrojoną cebulę wrzucamy do czystego słoika. Następnie wyciskamy sok z jednej cytryny. Cytrynę dajemy po to, żeby nie było czuć tej ostrości cebuli. Wyciśnięty sok z cytryny przelewamy do słoika. Następnie dodajemy 2 łyżki prawdziwego miodu. Ważne, żeby do syropu z cebuli był to prawdziwy miód z pasieki, ponieważ zawiera on duże ilości witamin i te wszystkie substancje wspomagają organizm nasz na co dzień. Następnie całość mieszamy do połączenia składników. Możemy tą cebulę trochę ugniatać, wtedy wyciśnie nam się trochę więcej soku.
Kiedy cebulę z miodem i z cytryną mamy już połączoną, zakręcamy słoik i odstawiamy go na co najmniej 24 godziny. Kiedy minęła nam już doba, przecedzamy cebulę do innego słoiczka przez sitko, tak żeby nam nie pozostała cebula, tylko sam sok. Na sitku możemy jeszcze trochę pognieść cebulę, tak żeby wycisnąć z niej wszystkie soki. Gotowy syrop przechowujemy w lodówce w zamkniętym słoiczku. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało i życzę Wam zdrowia. Do następnego filmiku. Cześć!